Cześć świry krewetkowe, z tej strony znowu ja. Wiem, że macie mnie pewnie już dosyć, bo codziennie wstawiam film za filmem, ale to jest ważne. To jest ważne, bo jak jesteście częścią społeczności facebookowej, wiem, że może niektórzy z Was nie są, ale jeżeli jesteście, to zapraszam na grupę facebookową Krewetkarium. Jest to grupa facebookowa, na której powstał konkurs. Konkurs, który zebrał do kupy kilka pasjonatów, miłośników i hodowców krewetek. Między innymi jestem to ja, czyli Szopen Shrimps. Jest to BFC, czyli Breeding Farm Cieluszek. Jest także krewetkowelove, krewetkarium.com oraz caridina.pl. I zapraszamy Was bardzo serdecznie na konkurs świąteczny, który hashtag macie tutaj. Jest to hashtag świrkrewetkowy. Co wystarczy zrobić? Wystarczy nam, jako sponsorom i jako organizatorom tego konkursu, pokazać, jakimi świrami krewetkowymi jesteście. Macie pełną dowolność. Czy to będzie utwór muzyczny, jak ludzie robią, czy to będzie film, zdjęcie, nie wiem, z plasteliny coś lepicie, cokolwiek, ale żeby nam pokazać, jakimi świrami krewetkowymi jesteście. Nagród jest potąd, bo kwota łączna nagród jest ponad 1000 zł. Krewetkarium.com sponsoruje liście i produkty dla krewetek jak fulwo, humusy i tak dalej. Krewetkowelove zasponsoruje Wam pokarmy Inspiracja Smaków plus podłoże Help. Breeding Farm Cieluszek da Wam krewety. Caridina.pl da Wam 3 bony, oczywiście dla 3 osób będzie po bonie o różnych kwotach na zakupy w sklepie caridina.pl. A ja jako Szopen Shrimps dam Wam krewety, dam Wam pewnie jakiś pokarm i jakieś gadżety od Szopen Shrimps. Także myślę, że nagrody są fajne, konkurs jest fajny. Zebraliśmy się wszyscy do kupy, zrobiliśmy fajny jeden konkurs i o to w tej naszej pasji i naszym zamiłowaniu chodzi, żeby robić coś wspólnie, żeby palić mosty, żeby nie było podziałów i tak dalej, bo to jest najważniejsze i dla mnie zawsze to było mega ważne, żeby to nasze hobby łączyło ludzi. I fajnie, że łączy w taki sposób, właśnie w sposób konkursowy. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie, weźcie udział w tym konkursie, bo warto. Konkurs trwa do 26 grudnia, także jeszcze troszeczkę dni zostało. I przypominam, Facebook, grupa krewetkowa Krewetkarium, hashtag świrkrewetkowy i jedziemy z koksem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, cześć i do zobaczenia wkrótce.